Anna Bednarek. Dla maluszków do poduszki. Tańczący miś. Mały pluszowy miś ochotę ma potańczyć dziś. Już przygrywa mu muzyka, już nóżkami misiu fika, kręci w koło piruety, bęc przewrócił się niestety. To niezdara z tego misia, a tak tańczyć pragnie dzisiaj. Na szczęście nic mu się nie stało, tylko w głowie zaszumiało. Mały miś pluszowy znów do tańca jest gotowy. Wstał z podłogi nieboraczek, głośno śpiewa, tańczy, skacze, już przygrywa mu muzyka, znów nóżkami misiu fika. Bierze w lewo, potem w prawo, zachwycony jest zabawą. Chodźcie lale do kółeczka, a ja wejdę do środeczka. Potańczymy razem sobie, ja fikołka zaraz zrobię. Bęc do przodu się potoczył, 7 gwiazdek aż zobaczył. W głowie mocno zahuczało, a misiowi ciągle mało. Skacze, bryka i swawoli, chce się bawić aż do woli, a muzyka ciągle gra. Jest zabawa na 102. Tańczy misiu, tańczą lale, nie chcą przestać wcale. Kiedy skończą? Nie wiadomo. Nie chce wracać nikt do domu. Dobranoc, moje kochane dzieci.